Dobra, dobra, muszę kończyć. Okej, kończę, dobra, no na razie, hej. Jestem.
A, czekaj, kurde, Milicz. Ja cię kręcę, nie wiem co powiedzieć. Słuchajcie, kochani, bardzo dziękujemy wam wszystkim, że byliście tutaj. Zapraszamy już teraz, oczywiście jak co roku na następną edycję.
Edycję.
Tak. W każdym razie, jejku, nie wiem co powiedzieć, jak zawsze. Jakoś mi się lepiej mówi na scenie. Może ty coś powiesz, cholera. <laughs> Ja się zaraz rozkręcę.
Ja myślę, że się udało. Myślę, że się udało i walka trwała długo. Dążyliśmy do tego bardzo długo. Staraliśmy się. Negatywy odrzuciliśmy, pozytywy tylko do przodu.
No, generalnie tylko pozytywne myślenie pomaga naprawdę stworzyć tak wielkie przedsięwzięcie, słuchajcie.
Polecam.
Dzięki Mariuszowi, dzięki Adamowi, którzy naprawdę bardzo mocno cisnęli generalnie cały czas tą imprezę.
Dzięki Piotrkowi.
Ja byłem daleko, także ja nic nie zrobiłem, daj spokój. No co?
Byłeś daleko, ale blisko.
W końcu bracia, cholera. W każdym razie, z tego co wiem, podobno w Miliczu wszędzie było słychać. Podobno ludzie okna zamykali, bo było za głośno. Ale
Za co bardzo przepraszamy.
bardzo przepraszamy.
I dziękujemy za wyrozumiałość.
Jak również dziękujemy przede wszystkim za to, że uśmiechaliście się. U nas, kiedy widać uśmiech, u nas tutaj na lotnisku, na zlocie, to znaczy, że wszyscy są zadowoleni. Myślę, że władze miasta też są z nas, mimo tego, że ja mieszkam daleko, dumne po prostu. Jesteśmy Miliczanami, tak naprawdę ja zawsze zostanę Miliczaninem, chyba tak to się ładnie mówi. Bardzo dużo zespołów było. Mam nadzieję, że zespoły zadowoliły gusta wszystkich odbiorców. No cóż, aura dopisała, wszystko jest ok, ale przede wszystkim powinniśmy podziękować tak naprawdę zlotowiczom.
Zlotowiczom przede wszystkim.
Bardzo wszystkim dziękujemy, Mariusz.
Frekwencja dopisała. Dziękujemy Zlotowiczom. Dziękujemy wszystkim, którzy nam pomagali, którzy ładowali w to swoją ciężką pracę. To dzięki takim osobom może powstać tylko taka i jedna z największych w Polsce imprez po amerykańsku. Myślę, że ta impreza została oznaczona już jako największa. Zresztą z tego, co słyszałem, co mi ludzie opowiadali, mówili, bardzo się każdemu podobało. Dziękuję raz jeszcze bardzo. Dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim.
Bardzo.
Zmęczenie już wychodzi.
To już zmęczenie, stąd te okulary, kochani. Cztery noce nieprzespane, a...
O, jest Ola z Master Trucka. Ola, Ola, chodź, chodź!
Oleńko, możemy cię prosić?
Ola!
Słuchaj, zapraszamy. Słuchajcie, już z tego miejsca, jeżeli pozwolicie,
Organizatorka Master Truck. Ola.
Ja tutaj
To jest Ola, nasza przyjaciółka.
proszę bardzo. Z tego miejsca, słuchajcie, zapraszamy was na Master Truck do...
Na
do Polskiej Nowej Wsi pod Opolem.
To jest, kochani, jeszcze większa impreza, ale troszeczkę tak naprawdę inne pojazdy. Są to wielkie, no traki.
Ciężarówki, tak.
ciężarówki amerykańskie i nie tylko. Słuchajcie, to jest niesamowita impreza. Moim zdaniem to jest najlepsza impreza takich samochodów w Polsce.
Ola, może powiesz ty coś?
Tak jest. Zapraszam serdecznie wszystkich na Master Trucka, bo to jest jedyna w swoim rodzaju impreza i każdy musi tam być.
W tamtym roku Ola ze swoją ekipą przyjechała tutaj, bardzo nam pomagali. W tym roku są z nami, bardzo dziękujemy.
Nasi przyjaciele.
Zobaczcie, zobaczcie, nawet spodnie Ola
Jesteśmy. Druga.
A zobaczcie Ola, zobaczcie, Ola ma tutaj American Cars Mania, American Cars Mania.
dolara ma, spodnie, kurczę, po amerykańsku. Wszystko jest tak, jak powinno być, słuchajcie. Generalnie wszyscy emanują swoją
Energią.
energią amerykańską.
Tak.
I z tego miejsca jeszcze pozdrawiamy Nowy Jork, pozdrawiamy państwa Fuksów, kurczę, kochani, pozdrawiamy was.
Pozdrawiamy wszystkich na całym świecie.
Dzięki serdeczne, że trzymaliście za nas kciuki.
Zapraszamy na Master Truck i na American Cars Mania 2015.
Szczerze mówiąc, jeszcze nie znamy daty, kiedy będzie, ale już teraz 3, 4.
Zapraszamy!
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 Dzięki.